Siemano, widzowie, dawno mnie nie było na YouTubie, ale dzisiaj gramy w Fortnite'a i ogólnie chciałem powiedzieć, że zmieniłem sprzęt, jeśli chodzi o klawiaturę, myszkę, jeszcze podkładkę mam taką, taki dywan, taką dywanową z Kruxa i ogólnie poprawiła się moja jakość gry. Przykładowo weźmy sobie Battle Royale tutaj. To ogólnie moja ranga teraz, to jest chyba moja najwyższa ranga w ogóle, jaką miałem, to jest Diament 1, wbiłem. I od wczoraj gram Reloada i mam już Srebro 3. No, więc dzisiaj będziemy grać Reloada. Tylko właśnie nie wiem, czy rankingowe, czy nie. Tak na sam start w sumie to dzisiaj chyba nie. Ale pogramy sobie. Się może na początek poszedł na tą mapę. Tą mapę bardzo wam polecam. Ona jest naprawdę spoko. Myszka tak w ogóle taka o. To jest SteelSeries Rival 600. Bardzo wygodna. Ogólnie to naprawdę. Wcześniej miałem taką myszkę. Ja pamiętam nawet już, co to było, ale tak jakbym miał porównywać to tą myszkę, a tamtą, to ta jest dużo lepsza. No. No i chyba tyle, no. Można sobie konfigurować kolory i tak dalej. No. Klawiatura to Redragon K617 Fizz, coś takiego. Tutaj nazwy nie do końca pamiętam, ale Red Switche ma, ja lubię ten dźwięk. No. No i co? No i można grać. Będziemy grać tutaj na tej mapie przez chwilkę. Mam 270 level. Level, jak ktoś by się pytał, jak ja to wbiłem, to głównie właśnie grając Battle Royale i na tej mapie. Zamiast szukać jakiejś takiej, wiecie, mapy na expa czy coś, grajcie sobie na tej. Tam za pół godziny grania dostajecie jakieś, jak jesteście na trybie, na tej mapie 1 na 1, to dostajecie jakieś, no za 5 minut jest 22 tysiące expa, za 15 minut 40 tysięcy expa i za pół godziny jest, z tego co pamiętam, czekajcie, za pół godziny jest, z tego co pamiętam, kurczę, bo mi tu kabel klepie. Chwila, tylko, o, dobra. I za pół godziny, jeśli dobrze pamiętam, że za pół godziny jest 64 tysiące chyba expa, coś takiego. No jak widzicie, double edita się nauczyłem, niemożliwe, prawda? Wcześniej go nie umiałem, zacinałem się, już nawet powoli próbuję robić triple edita. Spróbujmy tu. No nie, nie wyszedł. Nie wiem czemu, ale strasznie jestem przyzwyczajony do mocnego klepania w myszkę. Naprawdę strasznie jestem przyzwyczajony, bo ja zazwyczaj dosyć mocno właśnie klepałem w tą myszkę. Cały czas tak palec leci od razu z góry. Nie wiem, no. Trzeba się tego oduczyć czy coś. No mamy tu 0,4, to tutaj to wiadomo, że zrobię. Tutaj to wszystko leci. No co? A właśnie, widzowie, mam pytanie, czy wy też tak czasami macie, że coś edytujecie i dobrze to jest zedytowane, a wam to się nie edytuje? A, tu nie przejdę. No nie, okej. Jakby nie chodzi mi o to, że nie wiem. Macie przykładowo ścianę, edytujecie tako i ona wam się nagle nie edytuje. O co chodzi? O, co jest? Ikonkę internetu mi pokazuje. To nie wróży dobrze, bo no miałem tak wiele razy, ale wracając. Na tym trybie dostaje się, zresztą zaraz wam pokażę, spędzę 5 minut na tej mapie, to widzimy się za chwilę. Dobrze widzowie, tutaj została minuta już. Coś tam sobie pobudowałem, przed chwilą dosłownie zresetowałem budowlę. Znowu miałem problem, też ze ścianą, że nie mogłem jej tak edytować normalnie. Nie wiem. Nie wiem, w jaki sposób to działa, ale... No, super, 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 świetnie. A, nie zdążyłem. O, widzicie? 23 minuty. 23 minuty. 5 minut i 23 tysiące expa i to wam daje tylko na 1 na 1. Kod macie tutaj na górze. No. Tutaj możecie ćwiczyć właśnie 1 na 1 sobie z kolegą. Aima można ćwiczyć. No. U mnie to akurat zależy z tym aimem, jak jest, bo jest ogólnie rzecz biorąc, o tutaj też macie expa. Jest różnie. Jak jestem rozgrzany, fajnie się gra i tak dalej. Na przykład potrafię, nie wiem, takie coś trafić, a teraz jak widać nie. Nie, dobra, jestem tragiczny. Serio, chyba że to przez to, że się ruszę, no nie wiem, no.
Nie wiem, ogólnie w zwykłej grze to... O, nową rangę. Golda 3 już odblokowałem na tej mapie. Zależy, serio, zależy. Jak jestem rozgrzany, to ładnie trafiam, ładnie wszystko tutaj siada. Jak nie jestem rozgrzany, no to nie. Spróbujmy tego trafić. Nie. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ale co? 120. A, bo to trzeba. 300. Ile on ma HP? Cały czas w głowę dostaje. Już 1000 HP mu zadałem. O, ty dostał czy co? Nie, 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 dobra. Nie wiem, nie wiem, dobra. No. Edity, tutaj można ćwiczyć, tylko tutaj trzeba uważać, żeby nie wylecieć. No serio, tutaj da się wylecieć. Że jak wchodzicie, jeszcze na sprincie i będziecie tak skakać, to was wywali tak w górę, w górę, w górę. No. Patrzcie w ogóle na to. Tutaj sobie możecie tak postawić, co nie? Teraz patrzcie. Patrzcie, poczekajcie, poczekajcie. Tak, wchodzicie. Co nie? Takie coś. Podwójne. Odkryłem to dosłownie ostatnio. No, patrzcie, widzicie? Skomplikowane budowle tutaj powstają. Nie widziałeś nigdy takiej budowli, prawda? No, to tutaj zobaczysz. Gościu, takie budowle tutaj to... Dobra. Lecimy teraz do kolejnego okienka. Tutaj do Pajsa. Free build to jest to samo dosłownie co 1 na 1. Tu sobie właśnie można ćwiczyć. Ostatnio była aktualizacja tej mapy i z tego co pamiętam chyba tu przy tym 11. Czekajcie. Nie, nie przy 11, poczekajcie. Bo przy którymś było... Dobra, to poczekajcie, to stawmy sobie tutaj daszek. Przy którymś było... O, nie, no to przy 11, no. Ja kojarzę, że... Albo to, albo to. Ale dobra, no to przy 11. Za daleko byłem, super. Budowle się nie resetują właśnie. Jak wszędzie się resetują, tak tutaj nie. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego. Ale się nie resetują po prostu. Serio, tak obok. Obok dosłownie. O. No i tutaj można sobie poćwiczyć. O. O, o. Nie, dobra. No ale można poćwiczyć. Tutaj też można aima sobie poćwiczyć. Tutaj. Tutaj. O, proszę bardzo.
No. Można popoćwiczyć tutaj sobie, popoćwiczyć, no. No poćwiczyć można tutaj tak naprawdę wszystko na tej mapie. Wiadomo, w prawdziwej grze rzadko kiedy to wygląda, że tak się edytuje i tak dalej, chociaż ostatnio, szczerze mówiąc, ostatnio u mnie taka taktyka się sprawdza mniej więcej, że się po prostu buduje. Albo przeciwnik się odsuwa, nawet nie wiem czemu, bo to nie są jakoś super... Schodów nie potrafię dalej edytować. Super ciężkie i skomplikowane budowle. Zależy też dla kogo, ale nie są jakoś super ciężkie i skomplikowane. Albo po prostu jak się ktoś zaczyna budować, no to wykorzystuje taką taktykę. Będę musiał wam ją kiedyś pokazać. Polega to na tym, budujecie double edita, schodzicie se w dół, albo robicie 90, nawalacie 10 albo 20 boksów. Jak macie te 90, kurde, coś mi się palce mieszają jeszcze. Jak macie te 90, macie to wszystko już postawione, to wtedy, nie mogę, co mi się tu miesza dzisiaj? To wtedy nie wiem, przeciwnik wejdzie na górę, chyba że was skolapsuje, ale to kolapsować to kolapsują najgorsi ludzie, tyle powiem. Kurde, no naprawdę, no ale no, na spokojnie, jest godzina 10, no prawie 11, no to wstałem tak czy siak niedawno, no bo ferie mam teraz jako drugi. No, super, super, że to mi się nie postawiło. No, ale tak wracając do tego tematu, no to jest najlepsza mapa. Wiem, mieliśmy grać Reloada, ale ja wam pokazuję tutaj mapy, więc jakby ten początek nie jest ważny. Ta mapa się chyba jeszcze buguje, poczekajcie, muszę sprawdzić. No to co sprawdzę. No! Tak, i teraz patrzcie, poczekamy sobie. Nie wiem, no coś takiego. Jednak nie, chyba naprawili, poczekajcie, muszę sprawdzić, bo dostał przecież, o. Pod wrażeniem jestem, chyba to naprawili. Bo tutaj było, że jak się poczeka, prawda, to wam to leci. Budowlę wam to psuje, ale jak widzę, tutaj teraz tego nie ma. Możecie napisać w komentarzu, czy podniósł się mój level chociaż trochę w tej grze, czy nie. Moim zdaniem się podniósł, nawet mi to koledzy mówią. Wystarczyło pograć trochę na takich mapach. Jak widzicie, to 5000 botów tutaj zabiłem, więc kurczę, No trochę tego jest, ale naprawdę wam bardzo polecam tą mapę. No naprawdę, no. No, naprawdę wam tą mapę polecam. To jest świetna mapa. <sighs> No. Nie no, nad głową mu strzeliłem oczywiście, bo skulił się. Ale widzowie, bym sobie w CS-a pograł. Kurczę pieczony. Tam to pamiętam, jak z CS-a się przeniosłem do Fortnite'a, to naprawdę ręka chodziła. Ręka chodziła jak nie wiem. Do strzałów. Edytować co prawda wtedy nie potrafiłem zbytnio. Jak w Fortnite'a gram 5 lat chyba. Na początku, kurde, jakby na swoim sprzęcie gram, to i tak 5 lat. Wcześniej u kolegi tam grałem. No. Jak chcecie odcinki z jakichś z Fortnite'a więcej, to możecie pisać. Z chęcią zrobię. O, czekajcie, a jakbym zrobił coś takiego? No jakbym jeszcze trafić umiał. Ale dobra, no trafiłem. No. Ale piszcie, czy chcecie takie odcinki, nie wiem, jakieś mapy wam pokazuję, czy coś. Z chęcią mogę wam właśnie pokazać takie mapy. No i co? No i chyba tyle z tego odcinka, tak mi się wydaje, no. Myślę, że wam pomogłem. Jeśli chcecie sobie ćwiczyć, czy wbijać expa, idźcie tak. Tutaj odbierzcie expa, tutaj odbierzcie expa. Idźcie do tego trybu 1 na 1. Wtedy za pół godziny dostajecie, poczekajcie, 120 tysięcy expa łącznie. Czasami nawet ponad 120 tysięcy expa. Mi już ten exp nie jest potrzebny, bo obydwa karnety podblokowywałem. Zwykły karnet i karnet OG. No. Jeśli chcecie sobie poćwiczyć jakieś budowanie, trafianie, aima szczerze mówiąc też mi się wydaje, że bardziej na tym wyćwiczyłem niż na tym. No to tutaj sobie idźcie. Jeśli edytować chcecie, to tu. Na aima też właściwie tutaj można pójść. No i free build, no to to samo co 1 na 1. Dosłownie to samo. No, nawet widzicie, moje budowle się zniszczyły. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej mapy. Kod macie, tak jak mówię, tutaj na górze, o. Jeszcze wam przybliżę. No, dziękuję, cześć, pa pa.